Lżejszy niż dmuchawiec,
Lżejszy niż dmuchawiec,
ten Boży latawiec.
ten Boży latawiec.
Wyczuć go niełatwo,
Wyczuć go niełatwo.
szybszy jest niż światło,
Szybszy jest niż światło,
choć stoi tak cicho,
choć stoi tak cicho,
drży przed nim złe licho.
drży przed nim złe licho.
Alleluja,
Alleluja,
alleluja.
alleluja.
Czytajmy razem Anioła Stróża. Listonosz czy anioł?
Powiedz, jak tu nie wierzyć w aniołów?
A co, czyżby trudno było ci w nich uwierzyć, tak bez zobaczenia któregoś, usłyszenia go, dotknięcia czy poczucia zapachu anielskiego?
Nie. No ja wcale nie jestem jakimś tam takim Tomciem niedowiarkiem. Tylko taki jest tytuł książeczki o aniołach, którzy przebierają się za kogoś zwyczajnego, tak jak choćby pan listonosz czy pani pielęgniarka.
Aha.
Bo posłuchaj, co tu jest napisane na miesiąc grudzień.
No, co?
Grudniowe dnie i noce są pełne aniołów. Aniołów czuwania, czekania, no i wytęsknienia. Biegną oni z ludźmi rano do kościołów, by w końcu spotkać w grocie aniołów narodzenia.
Aha.
Tylko co to znaczy? Bo jakoś nie rozumiem. Ale ty się całkiem dobrze znasz na aniołach, więc może mnie oświecisz.
<laughs> Wiesz co, ten wiersz świetnie pasuje do pewnej opowieści z grudniowego Anioła Stróża pod tytułem Listonosz czy Anioł?
Listonosz?
No.
To ci dopiero. Niektórzy listonosze chyba chodzą z aniołami pod rękę albo noga w nogę.
Ha,
To pewnie będzie coś o liście i o dobrej wiadomości, co?
ha.
Ciekawe jakiej. Zamieniam się więc w słuch.
Majka siedziała z mamą, jak zawsze, na kanapie pod obrazem ze zwiastowaniem anielskim.
Do mnie chyba nigdy nie przyjdzie anioł z taką wiadomością, westchnęła mama, zerkając na obraz. Majka też westchnęła, bo i ona nie mogła się doczekać na siostrę lub brata, ale mamie coś się stało i nie mogła mieć dziecka, a tak bardzo chciała. Tak jak wszyscy w ich domu. Majka codziennie raniutko w tajemnicy odmawiała dziesiątkę różańca, tajemnicę zwiastowania właśnie, prosząc o rodzeństwo. Jednak nie było nic. Smutne więc będzie Boże Narodzenie. A może Pan Bóg nie słyszy różańca Majki, bo ona ledwie rusza ustami? Obie z mamą westchnęły. I wtedy dzwonek do drzwi. Majka pobiegła otworzyć. To był listonosz, ale nieznajomy, z siwymi włosami, no i bez torby. Wiadomość dla pani Marii, powiedział wesołym głosem, wręczył Majce niebieską kopertę ze znaczkiem z aniołem i zniknął jak wiatr. Mama otworzyła list. Boże, to niemożliwe! Wiadomość ze szpitala, będę miała dziecko! I aż zatańczyła. Wtedy przyjechał z pracy tata. Miał tajemniczą minę. Pocałował mamę, Majkę i odwinął obraz z Bożym Narodzeniem. I u nas ktoś się urodzi, zawołał. A ty skąd o tym wiesz? Spytała zdumiona mama. Był u mnie listonosz z wiadomością 10 minut temu, powiedział tato. U nas też, zawołała Majka. I nagle telefon od babci. Kochani, czy będę miała wnusia? 10 minut temu był u mnie listonosz z wiadomością. Jakże się cieszę, wołała w słuchawce. Mama, tata, Majka popatrzyli na siebie zdumieni. I jeszcze jeden telefon od ciotki Elizy. Czy to wy przysłaliście tego listonosza z wiadomością? Pytała. Był u mnie 10 minut temu. I wtedy <laughs> roześmieli się głośno. To nie listonosz, lecz anioł chyba, zawołali razem. A Majka poszła do swojego pokoju, wzięła różaniec i zaczęła odmawiać tajemnicę zwiastowania najcichszym szeptem, bo to była jej tajemnica.
No, no. To niesamowicie tajemnicza sprawa.
Mhm.
Tylu tych dziwnych listonoszy w różnych miejscach i w tej samej minucie.
Ha.
I ta cudowna wiadomość.
Ja już wyczuwam, kto tu się krzątał po cichu i bardzo tajemniczo.
No.
Ja już nawet o tym wiem i to na pewno, czyja to taka piękna sprawka.
No.
Pachnie mi tu niebem i jego posłańcami, jak w zwiastowaniu.
No tak.
Ale żeby to się działo tutaj naprawdę, w zwyczajnym mieszkaniu, to znów te anioły, tylko że w przebraniu.
Lecz wyczuć ich niełatwo, szybsze są niż światło, jak śpiewałaś.
A może ten nasz pan listonosz to też przebrany anioł?
A czemu?
Uśmiech ma taki zagadkowy i oczy takie za bardzo niebieskie. Oj, ja go chyba wytropię.
A jeśli to naprawdę anioł, to co mu powiesz?
No jeśli to anioł, to ja chyba oniemieję. Łatwo jest gadać o aniołach, ale rozmawiać z aniołem sam na sam, twarzą w twarz, oko w oko. To nie dla mnie małej, słabej, bezradnej i nieśmiałej.
Ojej.
Nawet nie wiem, czy bym się na uśmiech odważyła. Jeśli nawet Maryja się trochę anioła przestraszyła.
No ale ten byłby przebrany za tego waszego przesympatycznego listonosza, uśmiechonosza. To powiedz, o co więc byś go poprosiła?
O, to moja wielka tajemnica.
Tajemnica zwykła czy różańcowa? Ta pierwsza radosna, rozumie się.
Niezwykła.
A.
Ale tobie w sekrecie mogę ją zdradzić.
Ojej.
Ja poprosiłabym o to samo, co Majka, żeby u nas się też maleństwo urodziło.
A. Ho, ho.
Bo ja jakoś sama nie umiem mamie tego podpowiedzieć. Ale anioł potrafi. Dla niego to drobnostka.
A jeśli tego chce Pan Bóg.
To ja się będę do niego o to modliła. Tajemnicą różańcową narodzeniu Jezusa. Po cichu, w kąciku, w tajemnicy przed wszystkimi. No, niestety tobie się już wygadałam, ale ty mnie nie zdradzisz, prawda?
Nie pisnę nikomu nawet słówka.
I wiesz, mam jeszcze jeden pomysł.
Jaki?
U babci jest taki obraz, jak Matka Boska karmi dzieciątko.
Aha.
No, pożyczę go od niej, zawieszę u nas.
Może mama zatęskni za tym, żeby ona też mogła karmić nowe maleństwo.
Aha!
Bo kołysanki to ja bym sama mu śpiewała. Jak nie kołysanki, to kolendy albo pastorałki. Są podobne. Umiem ich sporo.
A no to zaśpiewaj mi jakąś.
Betlejem śpi, dzieciątko drży, Maria śpiewa mu. Luli lali, luli lali, śpi maleńki, śpi. Luli lali, luli lali, śpi maleńki, śpi. Kołysankę pasterz gra, bo fujarkę ma. Luli lali, luli lali, śpi maleńki, śpi. Luli lali, luli lali, śpi maleńki, śpi. Dzieciątko śni, że gwiazda lśni nad grotą tuż, tuż. Luli lali, luli lali, śpi maleńki, śpi. Luli lali, luli lali, śpi maleńki, śpi. Chociaż ziemia cała śpi, niebo śpiewa ci. Luli lali, luli lali, śpi maleńki, śpi. Luli lali, luli lali, śpi maleńki, śpi.
No, śpiewasz prawie jak anioł. A może anioł wytęsknienia gdzieś tu blisko przystanął i do serca mamy puka?
To ja pomogę mu tajemnicą różańcową. Ale o tym nikomu ani słówka. Słowo?
Słowo.
A co szepcze świeca,
A co szepcze świeca,
cicho czuwająca,
cicho czuwająca,
co ciemność rozświeca,
co ciemność rozświeca,
jak okruszek słońca,
jak okruszek słońca,
co tak jak Maryja,
co tak jak Maryja,
nie gaśnie, nie mija.
nie gaśnie, nie mija.
Alleluja,
Alleluja,
Alleluja.
Alleluja.